Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kalvi, a to jest kolejny odcinek serii Assassin's Creed Mirage. Wracamy do naszego Basima oraz do Bagdadu, <clears throat> do którego przybyliśmy. Także
Killed a couple. They are wild, but skilled.
myślę, że możemy zaczynać fabułę, żeby dalej przechodzić.
Formidable.
No i aktualnie mamy się dostać do... zlokalizować właściwie siedzibę. Użyjmy naszej mapy. Nie mogę przybliżyć. To nie idzie. Oddalić mogę? Aha, to jest... O, dobra. Coś się chowało. Historyczne miejsce, historyczne miejsce. Mamy się dostać tu. No dobrze. Także idziemy.
Guide me, Enkidu.
Użyjmy może naszego gołębia. A co to? O! To jest punkt, do którego można się synchronizację chyba zrobić. Także tam też się wybierzemy. Tu mamy handlarza, krawca. Widzę fabryka metalu. <clears throat> Tak na wstępie zaznaczę, że jestem jeszcze chory, więc mogę tak mówić jakoś przez nos.
Hey!
No ale damy jakoś radę. No nic. Idziemy do tej wieży najpierw, synchronizować się. Myślę, że potem byśmy sobie poszli na misję dalej. <clears throat> No i co, wchodzimy, robimy parkour powoli. Wyuczymy jakoś. Żeby tędy jakoś, tędy. Hop, hop. Też pozmieniałem parę rzeczy w OBS-ie. Jeżeli chodzi o nagrywanie i tak samo o streaming w ogóle. Ale tak zobaczyłem, że ta jakość nie była na ostatnim odcinku aż taka super. Także coś pozmieniałem i miejmy nadzieję, że będzie lepiej. <clears throat> Ogólnie dzisiaj wychodzi nowa gra pod nazwą The Front. Survivalowa, więc możecie dać znać, czy czekacie. Ja osobiście czekam na premierę.
I have idled long enough.
I pewnie jakiś odcinek się z tego pojawi.
Roshan and Fulad are surely awaiting me at the bureau.
<clears throat> Także zobaczymy, jak to będzie. Duże jest to miasto całkiem. Nie powiem, że nie.
Ale nic, skaczemy. Tego to brakowało mi trochę. <clears throat> No ale mamy jeszcze do ogrania dużo asasynów, także myślę, że ten to taki króciutki, bo on jest na około 30 godzin. No tam niektórzy to w 11 przechodzą. Zależy, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ale puścisz się?
So this is a Hidden One's bureau. I expected some sort of hovel.
Some bureaus are. Others can be fitted with gold trim. Wherever space we settle, all that's important is that our occupancy remains a secret.
We certainly have that here. Have you found anything helpful?
Nothing hinting at Ali's whereabouts. However, Noor was in contact with someone named Beshi. A name I recognize as one of Ali's closest allies within the Rebel Collective. He's a dock worker at the Upper Harbor. See if he is in the area. He may have something to tell us about Ali's disappearance.
I have found something. It seems Noor mapped out this very district. Marked the factories area to the north.
What is there?
Rebel sympathizers. If Noor visited this area for any reason, it is worth following up on.
Understood.
These are not strong leads, but they are a start nonetheless. Fuladh and I will see what more we can uncover.
Be careful.
Menu śledztwa. O! Śledztwo w menu śledztwa. Śledztwo. W menu śledztwa gromadzone są informacje o postępach twoich śledztw i spraw. Kiedy dostępne są nowe wieści, pojawia się wykrzyknik. Rozwiązywanie spraw. Aby rozwiązać sprawy, potrzebujesz wskazówek. Znajdziesz je, odwiedzając różne miejsca i pomagając ludziom wokół. Przyjrzyj się wskazówce po jej zdobyciu, aby zdobyć więcej informacji, mogą one okazywać się przydatne w śledztwie. Włączenie śledztwa sprawy aktualizuje informacje na mapie, kompasie i dzienniku rozgrywki, czyniąc postępy w kolejnych sprawach, popchniesz do przodu śledztwo Basima i fabułę. <clears throat> No okej. To coś my mamy. Nic, weźmy sobie to wtedy w takim razie. A nie to. To też nie to. To. Jest tu coś takiego ciekawego? Chyba nie ma. Znaczy, nie ma ciekawego. No nic.
Gdzie musimy... O, 200 metrów stąd. Co, oni oszaleli? Mamy tyle biegać? <clears throat> Masakra. No nic. Idziemy. W takim razie.
I need your help, my friend.
O. Dobra. Możemy ruszyć dalej. Ja widzę, że ci się na mnie nie interesują. Także jest dobrze.
أخيراً.
It is the one beside him who picks him up.
That may be Beshi rallying those men. Are you Beshi? I am with Noor. You knew him, yes?
I knew him. Last I saw, he was being chased from the city. Does he live?
Barely, but he is safe.
Stubborn bastard. What do I call you?
Basim.
Very well, Basim. Have you a blade other than that butter knife you carry? You may fancy yourself something bigger just now.
For what? Are you setting off to find Ali?
Not quite yet. These here are only half my men. The rest are being held at the harbor, further up the road.
There may be too few of us to wage an attack. If you want to save your men, our approach should be a cautious one. I will go quietly. Have these men lie in wait and escort those we free.
Your kind all think the same way. But it is a sound plan.
Mamy uwolnić buntowników. Myślę, że skorzystamy z naszego gołębia tu.
Lend me your eyes.
Jeszcze coś? Chyba nie ma nic więcej. <clears throat> Ale możemy sobie polecieć do góry, żeby pooznaczać wrogów.
Tu. O, hop. Gdzieś, a tu jest.
Have to bring the Qadi to the rich district later.
Trzeba trochę się zniżyć. Nie, no nie wiem, nie pokazuję. O, tu jest jeden.
Tomorrow.
Tu.
You ever been down to Abdullah's?
Tam. I chyba wszyscy. Dobra. To możemy wychodzić z naszego ptoszka. <clears throat> No i idziemy. Mamy chyba noże, no właśnie. Tak. No dobra, przejdziemy tu. Damy radę. Hop, hop. Tamten ma kluczyk. <clears throat> Więc musimy do tego kluczyka się dostać.
Hold on! Hold on! Help! Someone please help me!
Dobra.
Thank you so much.
Get to the docks. Find Beshi.
Jest tu coś ciekawego? Teoretycznie jest. <clears throat> Dobra. Ja przepraszam, że trochę pokrząkuję, ale no... Mówiłem, jestem chory. U!
Huh, what's this then? Hold on!
Killer on the loose!
Dopuszczenie się nielegalnego działania skutkuje zwiększeniem złej sławy. Im poważniejszy występek, tym bardziej zwiększa się twoja zła sława. Wskaźnik złej sławy jest podzielony na trzy poziomy. Osiągnięcie kolejnych innych sprawi, że mieszkańcy Bagdadu staną się podejrzliwi. Na maksymalnym poziomie złej sławy elitarni strażnicy Shakirija rozpoczną za tobą pościg. <clears throat> Zmień swój poziom złej sławy, usuwając listy gończe z ulic Bagdadu. Inną możliwością jest przekupienie Munadiego szczonem siły. Znajdź ich na ulicach, gdzie wykrzykują rozmaite ogłoszenia. Aha.
Tabban, I need to flee.
Ale kto nas tu widział? Weź go tak. O. <clears throat> Nie to. Mamy tylko jeden
Hey!
lecik.
Now you pay!
Tak niezbyt.
Many thanks, friend.
Tak nie będziemy raczej tego wszystkiego czytać. <clears throat> Jak ktoś będzie zainteresowany, to sobie może po prostu zastopować. My tu coś tu mamy. Co za zacięcie? Kurczę, te zacięcia mnie irytują. I to nie jest wina sprzętu. To jest ewidentnie coś nie tak, nie wiem, czy ustawienia gry. Muszę zobaczyć, czy są jakieś możliwości zrobienia spójności plików. Dobra. <clears throat> Tak może być. Ale... Kolego, czy ty się zaczniesz słuchać mnie? A nie, kurczę, skakać jak ty chcesz? Dobra, skakuj do góry, zostaw to. I hop do góry. Ale czemu on nie chce skoczyć? Klikam spację, to jest lepsze.
Dziwne, ale dobra. <clears throat>
Are you going to go to the camel races? I have a friend, lives by the prison. Huh? Who's? He trades camels. He promises he will pick me a winner.
That is the last. I must regroup with them.
Ale kucnij.
Hold on.
Ogólnie to było trochę dziwne, bo więzień obok niego przebiegł i... <clears throat> Tu coś mamy. Aha. O. Znaczy coś takiego. Nie, daj. Dobra, tylko że ja potem tu nie wejdę. No nie. No. Tego tu nie przetargam. <clears throat> Aha! Dobra. Nie zauważyłem, że na dole nie ma tych desek. Dobra, weź to omiń. I mamy nowe odzianie. A to wychodzi, fajnie. Dobra, to już mamy raczej wszystkich wybitych. Także możemy ruszać dalej. To by się przydały nasze nożyki. Nie mamy żadnych. Trochę to mnie martwi. Dobrze, już jesteśmy ponownie. Na chwilę musieliśmy przerwać.
Także już jesteśmy. Możemy dalej przechodzić fabułę.
You are a hound, Basim.
I am only doing my part. Together, we will see the end of what ails this city.
Look no further than Al-Ghul, the man only spoken of and never seen.
What can you tell me about him?
He takes enemies of the Caliphate and makes them dig in the desert. Prisoners, rebels, laborers. In search of what? I do not know. These men were captured with Ali weeks ago and were destined to perish beneath the sands.
Not Ali. He's been taken elsewhere. They marked and separated us. <sighs> Ali was in another group. They wanted to question him about you and your friends.
Can you show me this marking?
What are you thinking?
Ali and Noor got close enough to Al Ghul that he took notice. If we find Ali, he can lead us to Al Ghul.
It is but one path. There may be another. I will go where these men were being sent to dig and pose as a captive.
Are you mad?
Only stubborn. Here, take this.
What do I do with it?
It is a Khidma token. Those who understand its value will do what is in their power to help. I will send these men to regroup at the watermill on the northern outskirts. A rebel stronghold. You are welcome there.
Wafaqak Allah.
Barakallahu feek.
My search for Ali continues. The Sharia district may provide some clues as to his whereabouts.
Wzrok orła podświetla pobliskich przeciwników. Sztony Hidma to waluta, za którą można kupić usługi Bagdadzkiej frakcji. A to już wiemy. Ale zobaczyłem, że są chyba różne wersje tych sztonów. Właśnie tutaj mamy parę obrazków. Na P mamy kodeks jakiś. Aha. No, niezbyt. Ale mamy jakieś umiejętności. Także myślę, że coś możemy wybrać. Automatyczne łupienie, tropiciel, lewione. Aha, klucze do skrzyni, powalające kopnięcie. Myślę, że weźmiemy sobie to i weźmiemy sobie to.
Także widzę, tu już jedno śledztwo mamy ukończone. I chyba nic nie mamy teraz, nie? Zaznaczone na mapie, z tego co widzę. Nie. No to myślę, że możemy sobie wziąć kolejne. Możemy sobie wybrać to i... Dziedzictwo przemysłowy Shari. Roxanne może więcej o ukrytych informacjach. No dobra.
What do you see, Enkidu?
To weźmy. Niezbyt coś nam pokazuje. Ale dobrze. My się szybką podróż wykonamy. I idziemy tutaj w dół. Halo, halo, nie, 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 nie skacz tak. Jak opętany. No zejdź. O, czekaj, sobie odnowimy żyćko.
Is there anything more you can tell me about the Sharia district? Why would it be of interest to Noor?
The people there are in quiet support of the rebels. Common folk, workers, merchants. Come to think of it, Noor did make mention of a new contact, a merchant. It may be this merchant dwells in Ashara, among the dying leather factory workers.
I will keep an eye out for a stall.
No nic, spotkaj się z Nurem w fabryce skór. No dobrze. Także idziemy do fabryki skór.
What do you see?
A tam... O, coś załapało. Mamy. Także trochę sobie poskaczemy jeszcze. Myślę, że też... O, usługi kowalskie i krawieckie. A to wiemy. Ale do góry. Mego i tędy sobie pójdziemy. Czasami mam wrażenie, jakby to nie słuchało się tak, jak powinno.
Mamy żołnierza. A my jesteśmy w ogóle poszukiwani teraz widzę. No, na dół. Na dół! Co ja klikam? Halo, puść się. No są plakaty potrzebne, ale nie ten gościu, tylko takie plakaty, które można zerwać typowo. Plakaty, listy gończe, no. Zwał.
They are looking for me.
Tutaj. No i jest dobrze.
Tough, sure.
<clears throat> I poszukiwani już nie jesteśmy. A my musimy się gdzieś chyba tutaj dostać. Spiesz. O, dwa dirhamy.
Just a moment.
Derwish!
Basim? Azizi? I thought you were dead.
I feared the same.
What are you doing here? You. Your clothes. You are one of them now. How?
A hidden one, under Roshan's guidance.
Oh, forgive me. This is all too much. When I did not find you among the dead, I hoped that somehow you had escaped. I spent many nights praying for your life, praying that you found safety. Today, Allah has answered me.
I am not worthy of your prayers.
What happened that night was not your doing. It was the doing of evil men. You know this. It is why you have chosen to walk this path. It is why I have found my way to Baghdad. Ali ibn Muhammad is brash and sees himself a great hero of prophecy. I loathe the man, but we fight a common enemy. One I must help defeat if my soul is to one day rest.
So it is true. You are the rebel merchant who was helping Nur.
What has become of him?
He clings to life, but he is safe among our people. I am to continue his work and hunt Baghdad's oppressors. Ali was helping Nur get closer to one such man. But as you may know, he has since disappeared.
He hasn't disappeared. He has been captured, a fate shared by many rebels of late.
Do you know where he is being held?
He was taken to the Khurasan Gate guardhouse, but that was weeks ago.
You even live like they do.
It is good to see you again.
Just watch yourself. You may be in better hands, but I'm still a nagging old man. And Basim, if ever you are feeling a little thievish, come see me. I could use your help. For a good cause, of course.
No nic. Spotkaliśmy naszego starego przyjaciela, także no ciekawie się zaczyna. No myślałem, niezbyt w ogóle się spodziewałem, że się spotkamy z nim.
ما يكفي من اللحم بين مخلوقات الله.
No ale myślę, że na obecną chwilę już możemy jeszcze sobie jakiś punkt umiejętności rozdać.
مع ذلك العدد من البنائين الجائعين سيتعين علي ذبح 3 خرفان.
Cześć.
Keep your distance.
Tak, tak. Tam. Nie przejmuj się nami. Dobra, ale nie to, tylko chcemy to i byśmy chcieli... Aha, mamy pełną personalizację, jakbyśmy chcieli. O, to ciekawe. Ale my chcemy umiejętności. To odblokujemy to tu. Śledztwo. Czyli tu mamy zakończone. Odkryj miejsce pobytu Alego. No dobrze. Ale to już mi się wydaje, że zrobimy w następnym odcinku. O nic, coś tu jest. No nic, na obecną chwilę kończymy. Także gra z wami Kalvi. Trzymajcie się. Hej, hej.